W niedzielę 24 kwietnia odbyła się uroczystość przekazania i poświęcenia średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Lesznie. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą celebrowaną przez ojca Wiesława Wiśniewskiego, kapelana strażaków powiatu przasnyskiego. Po jej zakończeniu wszyscy zebrali się na placu przykościelnym. Tradycyjnie na maszcie podniesiono flagę Polski i odśpiewano hymn narodowy. Na ręce Dariusza Jankowskiego, komendanta jednostki OSP Leszno, wręczono klucze oraz dokumenty przekazywanego samochodu strażackiego, a także dokonano jego poświęcenia.
To, co powiedziałem dzisiaj w czasie podziękowania, od listopada to nasza jednostka brała udział od połowy listopada w 28 akcjach ratowniczo-gaśniczych, w tym 8 pożarów. Mamy w naszej jednostce 18 ratowników, którzy mają uprawnienia do tego, aby prowadzić działania ratownicze. W sumie w jednostce jest 25 strażaków, w tym, tak jak wspomniałem, 18 ratowników ma uprawnienia do prowadzenia akcji ratowniczo-gaśniczych. Do czasu pozyskania tego samochodu Volvo mieliśmy 40-letni Star, no, który już wiadomo, że <laughs> jak wyjeżdżał do akcji, to już nikt go nie wyprzedził, ponieważ była taka chmura dymu za nim, że nie dało się wyprzedzić. Dzięki temu samochodowi jesteśmy w stanie dojechać szybciej, bezpieczniej, a co najważniejsze, co już się potwierdziło w kilku akcjach ratowniczych, szczególnie wiosną przy gaszeniu pożarów traw, samochód ma pojemność 4,5 tysiąca litrów wody. To jest bardzo ważne, bo z reguły większość samochodów ratowniczo-gaśniczych średnich ma około 2,5 tysiąca do 3 tysięcy litrów. My mamy samochód, który ma zbiornik 4,5 tysiąca litrów wody plus 500 litrów środka pianotwórczego. Także na pewno poprawi to nasze bezpieczeństwo.
Zdrowie i bezpieczeństwo mieszkańców jest naszym zadaniem, jednym z najważniejszych. A ponieważ obwodnica Pułtuska, która jest już w planach i będzie budowana, będzie wypadała w Przemiarowie, dlatego też trasa przez Leszno będzie bardzo uczęszczana, będzie skrótem na Mazury i wypadki będą się zdarzały. Poza tym Straż w Lesznie jest jednostką bardzo mobilną, uczestniczy w wielu zdarzeniach i warto zainwestować w jednostkę, która ma młode kadry, rozwija się, działa społecznie i chce po prostu w sferze pożarnictwa również uczestniczyć.
W dalszej części uroczystego apelu uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego ZOSP RP Województwa Mazowieckiego wręczono złoty medal za zasługi dla pożarnictwa dla druha Krzysztofa Kowalskiego.
Oraz srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa dla druha Daniela Modelskiego oraz druha Marcina Opalacha. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczono druha Kamila Granoszka i druha Damiana Schmidta.
To nie tylko wzmocnienie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Lesznie, ten nowy samochód, tylko wzmocnienie systemu krajowego, systemu ratowniczo-gaśniczego na terenie powiatu, Mazowsza i kraju, bo pamiętajmy, że ta jednostka to jednostka operacyjna, która działa, tak jak powiedział pan prezes, do chwili obecnej mają 20 tam kilka zdarzeń, cały czas jeżdżą, także mówię, to jest niesamowite narzędzie do pracy dla strażaków, żeby wykonywać tę pracę w sposób właściwy i bezpieczny.
Następnie głos zabrali zebrani goście. W przemowach gratulowano strażakom z Leszna pozyskania nowego wozu oraz wspomniano o środkach finansowych, jakie zostały przekazane na jego zakup. Uroczystość uświetniła swoim występem Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Przasnyszu pod batutą druha Pawła Zalewskiego. W kolejnej części niedzielnych uroczystości z inicjatywy wójt gminy Przasnysz Grażyny Wróblewskiej uhonorowano medalem za długoletnie pożycie małżeńskie przyznawanym przez prezydenta RP Annę i Stanisława Kowalskich, którzy ze względu na błąd systemowy w ogólnopolskiej ewidencji dokumentów stanu cywilnego jeszcze w listopadzie widnieli jako kawaler i panna, mimo małżeństwa z 50-letnim stażem. Parze gratulujemy jubileuszu i życzymy kolejnych wspólnych lat w zdrowiu. Dla TVC Wioleta Piątkowska.